Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie Pasje Miasto, realizowany dla Miejskiego Domu Kultury w Częstochowie. No, dziś z prawdziwą przyjemnością zapraszam Państwa na odcinek, który no, mnie jest bliski szczególnie, memu sercu, a może i bardziej żołądkowi, ponieważ będziemy dzisiaj rozmawiali z panem kucharzem. Na portalu społecznościowym znalazłem mojego gościa, zgodził się przyjść i porozmawiać w ogóle o swojej pasji, która też podejrzewam jest jego zawodem. Z prawdziwą przyjemnością gościem moim i Państwa Szymon Szecówka. Dzień dobry, Szymonie.
Witam.
Zanim w ogóle porozmawiamy o kulinariach i o kuchni, no to pytania, które padają zawsze w tym cyklu: Częstochowianin,
Dokładnie.
ale tak z dziada, pradziada?
Okolice Częstochowy dokładnie są.
Mhm.
Z dziada, pradziada nigdy się nie zastanawiałem, nie badałem tematu, ale poniekąd gdzieś tam przy jakichś małych komplikacjach rodzinnych dowiedziałem się, że od strony taty duża część rodziny pochodzi tak jakby rejony Myszków, Biskupice, tu się tak rozciągła do Częstochowy dopiero z tamtych stron.
Mhm, nie badałeś? Aha. Aha. Masz jakąś wiedzę, z czego się utrzymywali dziadkowie?
To były lata takie powojenne i tutaj akurat już raczej stricte jakieś fabryki, zakłady takie lokalne bardziej.
No. Czyli robotnicy, no można powiedzieć.
Tak, dziadek na pewno pracował na kolei.
Aha, o!
To wiem. Gdzieś tam kiedyś podpytałem jeszcze jak były takie, jak ja tu mówię, osoby starsze, bardziej myślące, bo teraz niestety już tam wiekowo nie pamiętają, <laughs> także udało mi się kiedyś podpytać.
No. No, no. No, no.
Babcia, szczerze to nie mam najmniejszego pojęcia, ale bardzo mili ludzie, sympatyczni.
Mhm. Szymon, czy szkoła średnia to gastronomik?
Tak, dokładnie.
Poważnie?
Na Worcella Częstochowski, ten najbardziej znany. <laughs>
<laughs> Wiesz, bo to jest tak, że pretekstem jak gdyby w ogóle do tego, że się spotkaliśmy, No jest to, że jesteś zawodowym kucharzem, tak?
Tak, tak.
I to jest tak, że po skończeniu szkoły średniej i uzyskaniu, nie wiem, technika gastronomii, poszło czeladnik czy coś dalej jeszcze, jeżeli chodzi o edukację, czy nie?
Tak, tak. Czeladnik, technik. I tutaj jest zawiła historia. <laughs>
No, no.
Ja akurat kończyłem jeszcze gimnazjum, śmieszne, śmieszne czasy były. Stresowałem się, że się nie uda z gastronomikiem.
Mhm.
I stwierdziłem, żeby było trochę smutno, bo lubiałem to robić już od takich lat młodszych.
Aha.
No, okazało się, że jednak byłem dość wysoko na liście przyjęć, także tutaj stresy opadły. Skończyłem gastronomika, dużo, dużo pomagałem w szkole nauczycielom, starałem się jeszcze jakieś zajęcia dla, jak ja to mówię, no takich uczni bardziej aktywnych prowadzić też z wsparciem nauczycieli.
Mhm.
No i skończyłem technikum. I później się okazało tak w ogóle w połowie już technikum ja podjąłem pracę w jednej z częstochowskich restauracji. Także już miałem chyba 17 lat i już sobie dobrze radziłem zawodowo.
Proszę, poważnie?
<laughs> Tak, starałem się jak najwięcej czasu poświęcać na to gotowanie.
Mhm.
Trochę to było zgubne momentami. No i nauka później się nie udała. Chociaż miałem pomysł iść albo do szkoły wojskowej, albo po prostu na jakiś fajny dietetyczny kierunek studiów.
Mhm. Mhm. No ale to jest tak, no bo wiadomo, tych kuchni świata jest ile wiesz, regionów i tak dalej. Ja na przykład lubię gotować i 90% tego, co potrafię zrobić, to nauczyła mnie mama, która siedziała w kuchni i ja razem z nią i tam podglądałem, jak się robi to, to, dlaczego tak, a nie siak. Ty się specjalizujesz w jakimś, no nie wiem, no, w jakiejś takiej niszy jako kucharz, czy wiesz, o co mi chodzi?
Tak, wiem, ale
No, że kuchnia indyjska albo nie, kuchnia wegańska, wegetariańska, no i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
starałem się nigdy nie ograniczać.
Aha.
<laughs> Gastronomia jest dlatego ciekawa, bo jest bardzo obszerna. Tak naprawdę co kraj to obyczaj, każda kuchnia jest inna, równie ciekawa.
No. Aha.
To tutaj mamy taką sytuację, że zacząłem się bawić mocno kuchnią polską. Bo to jest kuchnia, którą tak naprawdę zapominamy powoli, bo jest coraz więcej zapożyczeń.
Mhm.
Taką regionalną kuchnię śląską lubię, no, lubię jeść też rolady, <laughs> kluchy, także tu tak.
<laughs> No.
Nie ograniczam się w wyborze, także łączę bardzo dużo kuchni polskiej z azjatycką, azjatycką z jakąś amerykańską.
Mhm. O, poważnie?
W każdej kuchni jest jakiś smaczek, który fajnie się komponuje z krajem sąsiadującym, może nawet na drugiej połowie globu.
Mhm.
Równie smaczne rzeczy można powyciągać, tak jakby z globusu sobie takie pineski powyciągać, zmiksować na talerz w jedno danie i niekiedy mamy fajną potrawę.
Mhm. Nie miałem okazji spróbować, jak gotujesz, natomiast miałem okazję obejrzeć to, co robisz i co jest na talerzu. Świetne zdjęcia w ogóle tych potraw w internecie. To też jak gdyby mówię, o kurczę, że to jest tak podane i tak dalej. Bo ja zwróciłem uwagę na jedną rzecz, że ty bardzo dużą uwagę przywiązujesz do estetyki tego, co jest na talerzu.
No nie ukrywam, że przede wszystkim zanim jedzenie wyląduje w naszym otworze, który tam smakowo się rozkoszuje, najpierw trzeba popatrzeć na to, także <laughs> jak coś wygląda estetycznie i smacznie, to już mózg podświadomie wysyła fajne receptory, że to będzie naprawdę dobre, że takie wow, taki jest hop, także to też warto starać się i podawać się smacznie, wizualnie.
Tak, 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 tak. Najpierw to obejrzeć. Mhm. Dobra. Aha. No powiedzmy w takim razie, gdzie możemy spróbować twoich potraw?
Aktualnie jest to częstochowska restauracja Aleja 57, do której serdecznie zapraszam. Można mnie poprosić, zawsze wychodzę do gości.
Mhm.
I mam niejednego asa w rękawie, także jest taka karta poza kartą zawsze.
Mhm.
<laughs>
Aha, czyli ktoś przychodzi i mówi, że lubi to, a ty wtedy mówisz, dobrze, to możemy to skomponować z tym i przygotować coś takiego i tak.
Dokładnie, dokładnie są takie możliwości.
No ale to jest też tak, Szymon, że czas odgrywa dość dużą rolę, nie? Bo są potrawy, które zrobimy w 10 minut czy 15, a są potrawy, które wymagają na przykład, no nie wiem, no, w przypadku mięsa, marynowania doby, czy no wiemy, o co chodzi, prawda? Że to jest
Dokładnie.
co najbardziej ci sprawia frajdę, jeżeli chodzi o przygotowanie? No,
Ostatnio lubiłem zawsze mięsa, lubiłem kuchnię włoską, ale tak jakby lubię sobie skakać, że tak powiem, po tej szachownicy kulinarnej i ostatnio bardzo lubię robić warzywa.
no, no.
A dlaczego?
O!
Dlatego, że sporo gdzieś tam mi się udaje popróbować od innych kucharzy czegoś i ostatnio miałem takie, że kurde, te warzywa są niedobre.
Mhm.
One po prostu są Rozgotowane. I zacząłem robić warzywa, które, jak to powiedział ostatnio gość w restauracji, w której pracuję, że twoje warzywa są fenomenalne, bo chrupią i są pyszne. No i tak stwierdziłem, że kurde, coraz więcej takich dań trzeba. Zresztą jest teraz taki trend wegetariański, także
Wege, tak. Ja kiedyś rozmawiałem z Włochem i on nie mógł zboleć, dlaczego my tą marchew tak rozgotowywujemy. Mówi, no przecież to <laughs> gra i tak dalej, i tak dalej.
groszek. <laughs>
No fajnie. To jest tak, że na przykład zdarza ci się przygotowywać na jakieś duże przyjęcie bardzo dużo jedzenia? Czy raczej to jest tak, że no, w mniejszych takich jak gdyby sortach pracujesz?
Jak ja to mówię, lubię klienta indywidualnego, do którego mam możliwość podejść indywidualnie, porozmawiać z nim, co lubi.
No, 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 no.
Ale też bywam na takich bankietach, gdzie jest kilkadziesiąt osób do ugoszczenia. Staram się gdzieś jeździć po Częstochowie, regionie, nawet inne miasta, Wrocław, żeby się uczyć jak najwięcej tej gastronomii i też współpracować z kimś, żeby ta głowa cały czas pracowała w tym temacie, żeby gdzieś to tam się rozwijało.
Mhm. Mhm. Miałeś na swojej drodze jakiegoś takiego mistrza, guru, takiego,
O tak. <laughs>
który dał ci, dużo ci dał?
Dwóch.
Kto to był?
Jednym z nich była kobieta, to była szefowa kuchni, jedna z lepszych w Polsce, Justyna Słupska-Kartaczowska.
O.
We Wrocławiu w Monopolu akurat tam pracowałem chyba 2 lata. I drugi też, szczególnie Justyna miała mega głowę do gotowania, taka prosta kuchnia, niebanalna i to jest coś, co lubię.
Mhm.
Staram się gdzieś wspomnieniami wracać do tego, bo to już było 8 lat temu praktycznie.
No, no.
No i drugi jest Grzegorz Firkowski, który gotuje indywidualnie, jest szefem kuchni we Wrocławiu. Przychodzisz do niego do restauracji, nie ma menu, rozmawia z tobą i nagle pach, masz jedzenie, także to jest coś, co lubię też ja sam robić.
Aha.
Także to jest...
Pięknie. No dobrze. Co lubisz jeść?
Co lubię jeść?
Mhm. Bo już nie pytam, co lubisz gotować, bo wiem, że te obecnie warzywa, ale co lubisz jeść? Co?
Żona wyzywa, że w domu nie gotuję. W domu jem szybko i łatwo, ale lubię, myślę, że takie polskie smaczki głównie.
Nie gotujesz? Aha.
Gdzieś ostatnio bliższe sercu po prostu, nie?
Ale co? Kluski śląskie, rolada, kapusta.
Tak, jakieś mięsa pieczone, takie ciężkie potrawy, nie?
Ciężkie.
Chociaż idzie lato, także.
Mhm.
<laughs>
Wiesz co, tak obserwuję ciebie, no mnie się zawsze kucharz kojarzył raczej z takim postawnym panem z brzuszkiem, bo musi każdej potrawy spróbować, zanim ją poda, a tutaj widzę sylwetka sportowca.
Nie no, już troszeczkę brzuszek się robi, także.
Jest. <laughs>
<laughs> Że jak to mówią, ten z doświadczeniem, także.
Dobrze, czy muzyka jest ważna w twoim życiu?
Tak, lubię muzykę.
Tak, a jeżeli byś się tak miał jakoś określić, czego najczęściej słuchasz, to co by to było?
Oj, to jest tak u mnie z kuchnią.
Że wszystkiego?
<laughs> Jest szeroki wachlarz. Lubię rock, metal głównie.
No.
Hip-hop, ale taki lata 90., starszy, polski, jeżeli już i jak ja to mówię już ze Stanów, no to też takie starsze kawałki.
No, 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 no.
No, więcej sensu to ma, jest lepsza treść tej muzyki niestety.
Mhm.
No i muzyka klasyczna też lubię.
O proszę.
O, tu jakiś Beethoven czasami wleci, także.
No fajnie. Jest czas na czytanie, ale nie książek kucharskich, tylko jakichś innych?
I już ostatnio trochę mniej, bo troszeczkę chcę zmienić swoje życie i zrobić coś, co w Częstochowie może bardzo fajnie siądzie, także.
Nie, no. O, to czuję tajemnicę w głosie.
<laughs> Latam, biegam, może będziesz mógł indywidualnie u mnie usiąść i ja wtedy w takim studiu będę mógł gościć moich ludzi.
<laughs>
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I z czytaniem ostatnio bardzo dużo czytam o prawie.
Mhm.
<laughs>
Aha, czyli biznesowo.
Tak, ale jak już jest, to lubię kryminały. Kryminały takie Mroza z polskich, tak, to zagraniczna literatura.
Mhm. Mhm. Film. Był jakiś film, który tak ci zapadł w pamięć, który wiesz, no, że to jest to?
Tutaj też mam trochę dziwny gust, bo lubię filmy akcji, lubię kryminały i ostatnio wybieram seriale, miniseriale.
Mhm.
Jestem z tych, co już tam lubi pomęczyć trochę tego bohatera, gdzieś tam w głowie sobie pomyśleć.
Aha.
Z ostatnich seriali na pewno fajnie siadł polski serial 1670, no już tam taki fajny smaczek, ale tak to kryminały.
Tak. Mhm. Jesteś pracoholikiem?
Niestety chyba trochę tak.
Tak.
<laughs>
A jakbyś tak się określił, no, w tej kuchni, ile godzin dziennie z reguły spędzasz?
Oj, dziennie staram się nie więcej niż 12, ale na szczęście udaje się 10. <laughs> Tak, już tak troszeczkę skróciłem swój czas pracy, bo parę lat temu jeszcze pracowałem, no ogólnie jest problem z pracownikiem też w gastronomii i byłem zmuszony pracować gdzieś tak koło tych 16 godzin, nie?
No, poważnie? Mhm. Tak.
Także to było męczące, ja mam żonę, dzieci, także już teraz bardziej rodzinnie się staram żyć.
Aha. Aha. Czyli rozumiem, że znalazłeś w końcu kogoś, kto tam pracuje na tej kuchni i cię w jakiś sposób wyręcza.
Dokładnie. Bardzo fajnie, dużo ludzi można poznać przez gastronomię, ciekawych.
Mhm.
Nie tylko od strony kuchni, bo kucharze, którzy przychodzą, bardzo się cieszę, że teraz paru kucharzy, z którymi miałem okazję pracować, że tak powiem, trochę im warsztatu Sprzedałem moich technik jakichś tam metod, nauczyli się, wyszkoliłem i paru z nich jest szefami kuchni, nie?
Mhm.
Tak gdzieś tak trochę tacy współpracownicy, których szanuję i zawsze się wymieniamy doświadczeniami. Bardzo.
Mnie to w ogóle, wiesz, zastanawia nad jedna rzecz, bo no wiadomo, jeżeli restauracja ma już umówionych gości wcześniej, że rezerwują stolik, czy rezerwują miejsce i wiesz, co będą jedli, no to jest, no wiadomo, wiesz, na czym stoisz, no ale chodzi mi o takie normalne planowanie w kuchni, wiesz. No nie wiem, no choćby nagle okazuje się, że bardzo dużo osób jednego dnia przychodzi do ciebie zjeść.
Oj, jest taki moment, że w ciągu godziny robi się cała sala. No akurat teraz mamy mały lokal, bo pracowałem w większych lokalach, gdzie wchodziło około 100 osób i było nas parę kucharzy na zmianie i trzeba było obsłużyć wszystkich, nie tracąc na jakości, także jest tutaj wyzwanie fajne.
No, aha, no, no.
Adrenalina, tempo pracy, krzyki. <laughs>
<laughs>
Taki jak ja tu mówię, Meksyk na kuchni, także...
Aha.
<laughs> Ale zwykle się udaje, także harmonijnie idzie zamówienie po zamówieniu i płynnie.
Mhm.
Wszystko zależy od zespołu i od tego, jak się zespół przygotuje, czyli tak zwany jak jest zrobiony dobrze prep.
No pewnie. Prep?
No tak, czyli takie no, przygotowanie, to już jest taki skrót.
Aha, aha. Rozumiem. No dobrze. Wiesz, ja lubię gotować, ale nie wiem, czy no, znaczy no, od czasu do czasu w formie relaksu, że coś przygotuję w domu. Natomiast no tak dzień w dzień na, wiesz, zasuwać, to nie wiem, czy bym chciał. No, no praca no po prostu i tyle. Udaje ci się, rozumiem, że udaje ci się żyć z tego na zasadzie, że by jakiś tam byt zapewnić rodzinie.
No, nie jest lekko, ale że tak powiem, bardzo wdzięczna się robi gastronomia w ostatnich czasach.
Nie, no.
I ja też lubię trochę zmiękło mi serce i lubię gdzieś tak charytatywnie trochę pomóc komuś na kuchni, za darmo nawet podjechać, pomóc jak ma potrzebę, albo w zamian za obiad później, także <laughs> chodzę czasami, mam dużo darmowych kaw.
Aha. O! <laughs> O.
<laughs>
Mhm. A jak czasy pandemii przetrzymałeś?
Ja się ucieszyłem. <laughs>
Że odpoczywasz?
Tak, bo nie pracowałem dość długo, to około 7 miesięcy, także ja sobie odpocząłem troszeczkę, bo pandemia się zaczęła.
No,
Ja miałem jedno dziecko już, Miłosza, i urodziło mi się miesiąc, dwa, trzy, trzy, trzy miesiące, bo w marcu się zaczęła pandemia, tak? W marcu.
no, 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 no.
To 3-miesięczne dziecko miałem.
Aha.
Jeszcze już drugie, Gabrysię. I ona niestety wylądowała w szpitalu z problemami płucnymi w takim dość ciężkim stanie.
I że tak powiem, 2 dni po odebraniu żony ze szpitala, gdzie nas, że tak powiem, po znajomości wypchnęli ze szpitala, żebyśmy nie ugrzęzli tam dłużej, bo były ciężkie rokowania. Mam, że tak powiem, miałem możliwość wyjechać do Wrocławia na troszeczkę <laughs> i tam odpoczywałem.
Mhm.
Nie pracowałem, nie przejmowałem się niczym, była taka, że tak powiem, sielanka i długo wyczekiwany urlop zarazem, także <laughs> bardzo się ucieszyłem pandemią.
Mhm. Mhm. No tak. Dobrze.
Wielu kucharzy się ucieszyło, także.
Tak.
<laughs>
<laughs> To prawda, wiesz co, bo może byśmy sprzedali jakiś przepis na przykład. Damy radę? Coś? No, ja nie widziałem, ktoś mi sprzedał przepis schab w mleku z cebulą
Mhm.
jako przygotowanie do kotletów schabowych. No, że moczymy i im dłużej, tym lepiej. I rzeczywiście zrobiłem tak i to mięso zupełnie inaczej smakuje niż no, normalnie taki rozbity.
Dokładnie, no.
A jaki jest patent na przykład na wołowinę?
Na wołowinę?
No.
Zależy jaką część. Ja uwielbiam polędwicę. <laughs>
<laughs>
Tatara na przykład.
Mhm.
Może mogę poradzić wszystkim, że do tatara nie daję oliwy. Daję wodę, sól, pieprz.
Tak?
Wodę mineralną, dokładnie. Zupełnie inaczej rozchodzą się przyprawy po mięsie. Mięso zmienia też troszeczkę swoją strukturę, jest no, lepiej przyrządzone. Można sobie dużo poczytać na ten temat, bo są, tak jak ja mówię, dwie szkoły. Z oliwą, takie naprawdę tłusty ten tatar, ale to jest mięso, które jest mało kaloryczne.
No, no, no.
Jego szkoda już tam naprawdę dopychać tłuszczami, bo to jest pyszne, bez.
Mhm.
I druga szkoła z wodą, taka bardziej francuska, gdzie tam
O, to muszę spróbować.
kuchnię francuską bardzo lubię.
No i wiadomo, że siekany, a nie, no to jest.
Dokładnie. U nas w restauracji jest zawsze siekany, w każdej restauracji, gdzie się pojawiam, jest siekany tatar, także. <laughs>
<laughs> Dobra. Jaki jest twój stosunek do Częstochowy? Jak ty w ogóle postrzegasz to miasto?
Wróciłem z Wrocławia tutaj, także.
No właśnie, no.
<laughs>
Wszyscy jadą do Wrocławia albo do Krakowa, albo do Łodzi, a ty wróciłeś.
Albo do Łodzi. <laughs> Znaczy, kulturalnie miasto troszeczkę się zastało.
Mhm.
Wszyscy mówią, że nic się tutaj nie dzieje. Dzieje się, tylko że po prostu mało osób się tym interesuje gdzieś. Społeczeństwo jest takie mniej rozrywkowe. Tutaj bardziej rozrywką jest wyjście na piwo niż wyjście na fajną komedię.
Tak,
Albo na jakiś koncert ciekawy.
tak.
Koncerty wszystkim się kojarzą, że jest to hala sprzedana 5 tysięcy, 10 tysięcy osób wchodzi. W Częstochowie, w Łodzi nawet, we Wrocławiu jest bardzo dużo koncertów na 100 osób, nie, w sali. To jest inny klimat, bardziej się przeżywa tą muzykę.
Mhm. Wiadomo, wiadomo.
To jest.
No dobrze, Szymon, czego życzyć?
Mi?
Hmm?
Powodzenia w interesach.
Dobrze. To ja życzę zdrowia i żeby te wszystkie tajemnicze historie, które okraszasz swoim uśmiechem, się udały. Będę obserwował, co tam się dzieje. Bardzo tajemniczy ten mój gość, że tu, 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 ru, no ale to pożyjemy, zobaczymy. Proszę Państwa, gościem moim i Państwa Szymon Szecówka, zawodowy kucharz. Jeżeli Państwo chcielibyście spróbować jego potraw, Aleja 50?
57.
Aleja 57, restauracja i rzeczywiście pod tym adresem się mieści i tak się nazywa, Aleja 57.
Tak, dokładnie.
Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie. Jak to mówią, mogę powiedzieć, człowiek, który skacze po globusie nie tylko z przyprawami i potrawami, ale również z muzyką. No i ogólnie tak wszechstronnie, bardzo fajny gość. Dziękuję za rozmowę.
Również dziękuję ślicznie.
I tu machamy. Trzymajcie się, ludziska, pozdrawiamy Was. Pa, pa.